Wszystko jest ok? Dobra. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapowiedziane Q and A. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Wpadnijcie też na mojego Instagrama, a my ruszamy. Pytanie pierwsze. Jakie są minusy posiadania Gacusia? Zostawia dużo sierści. Nieraz nie chce się wychodzić z nim na spacer, ponieważ pada, jest zimno, ale trzeba, bo inaczej narobi nam w domu. Jak się tobie mieszka w nowym mieszkaniu? Lepiej, mamy dużo więcej miejsca, mamy fajną kuchnię, fajną łazienkę, możemy poleżeć w wannie, mamy piękny widok zza okna, jest super. Następne pytanie, jak spędzasz czas wolny? Najczęściej gram na konsoli, ostatnio gram dużo w Cyberpunka, tak jak każdy. Wcześniej grałem dużo w FIFA i dlatego <laughs> chyba też nie nagrywałem, bo po prostu pochłonęła mnie mocno. Więc przede wszystkim gry komputerowe oraz spacery z Duśką i oglądanie seriali i filmów z Duśką. Czy planujecie z Dusią następnego mopsa? Ja bym bardzo chciał, ale Duśka chce Shih Tzu. Chłopie, czemu się jeszcze nie oświadczyłeś? Czekam na odpowiedni moment. Czy myślałeś kiedyś o tym, aby przeprowadzić się za granicę i tam rozwijać swoją działalność? Nie. Nie myślałem o tym, ponieważ bardzo słabo mówię w innych językach. Po angielsku trochę, po rosyjsku praktycznie nie, po niemiecku też nie, więc nie, to byłoby dla mnie ciężkie. Ulubiona książka? Seria Harry Potter, albo seria Wiedźmin, albo kiedyś jak byłem dzieckiem uwielbiałem Dynastię Miziołków. Czy masz jakieś miejsce na świecie, które chciałbyś odwiedzić? Tak, jest ich kilka. To tak, Stany Zjednoczone, Japonia, Chiny, ee, Australia, Islandia. No, to chyba tyle. Twoje cele na ten rok to nagrywanie na YouTubie. I chyba mi to na razie wychodzi. Zostawcie łapkę w górę. Czym jest dla ciebie miłość? Następne pytanie. Jakie cechy cię denerwują u innych ludzi? Nie lubię, jak ktoś kłamie. Kim jesteś z wykształcenia i do jakiego liceum, technikum poszedłeś? Ja byłem w technikum, technikum ekonomicznym. Mam tytuł technika rachunkowości, ale nie pracuję w zawodzie. Pracowałem kiedyś przez pół roku w biurze rachunkowym i chyba to nie było to, ale dzięki temu łatwiej mi zrozumieć rozliczenie podatków i takie tam rzeczy. Strasznie nudne. Ale z drugiej strony, jakby na to nie patrzeć, ta szkoła dużo nauczyła mnie, więc warto iść do technikum, tak mi się wydaje. Czy masz jakieś fobie? I to jest bardzo dobre pytanie. Tutaj, tu chyba, w rogu ekranu wyświetli ci się ikonka i. Kliknij w nią i zobaczysz, jaką fobię miałem podczas nagrywania jednego z odcinków. Następne pytanie. Planujesz zostać dłużej na YouTubie?
Tak? Planuję. Opowiesz nam o firmie? Tak, opowiem wam o firmie, tylko że nie teraz, nie chcę psuć niespodzianki. Chciałbym to pokazać jakoś tak ładniej, nie wiem, może jakiegoś vloga nagramy, gdzie zwiedzacie moją firmę. Co lubisz najbardziej jeść w McDonaldzie? Proszę was, no co można jeść w McDonaldzie? No oczywiście, że drwala. Okej, więc chyba skończyliśmy na dzisiaj. Dajcie mi znać, co chcecie zobaczyć na kanale. Każdy pomysł wezmę pod uwagę, bo najtrudniejsze jest chyba to, żeby wymyślić dobry, dobry temat na film. Jeżeli chcecie się o coś jeszcze zapytać, zadawajcie pytania w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, bo to mi naprawdę super pomaga. Zasubskrybujcie kanał, bo jak wiecie, jeszcze dwadzieścia tysięcy i będę golił brodę, a troszeczkę jestem też ciekawy, jak wyglądam. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.